Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Obejrzałem dzisiaj pewien filmik na Facebooku, który cieszy się ogromnym powodzeniem. Od 4 marca ja byłem 1 967 729 człowiekiem, który to obejrzał. Czyli można powiedzieć, że jest to takie wideo wiralowe. Ludzie chętnie sobie to udostępniają, przekazują. Komentarze były różne, dzięki Bogu także trzeźwe, ale w większości pożal się Boże. Jest to filmik, tu gdzieś wokół poszukaj, dam link do niego, natomiast chcę go pokrótce opowiedzieć i przytoczyć całą taką ścieżkę, nazwijmy to dialogową, chociaż to jest bardziej monolog, która przewija się przez cały ten film. Na tym filmie widzimy dużą grupę młodzieży, która ustawia się do wyścigu i trenera dorosłego, który kieruje tym wyścigiem, komentuje to i daje młodzieży pewne przesłanie. Sami ocencie, czy mądre. Zaczyna od tego. Wygrana w tym wyścigu będzie $100. Ale zanim powiem start, wydam kilka oświadczeń. I mówi do młodzieży, jeżeli te oświadczenia, jeżeli to, co on powie, będzie ich dotyczyło, to mają zrobić dwa kroki do przodu. Jeśli nie będą ich dotyczyć, mają zostać w miejscu. I mówi tak. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeśli wasi rodzice dalej są małżeństwem. Widok szeregu tej młodzieży w tym momencie, ten szereg się rozjeżdża. Część młodzieży oczywiście idzie do przodu, część z racji tego, że rodzice się rozwiedli, zostaje na miejscu. Potem trener mówi dalej. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeśli w waszym domu był ojciec. Znowu zaczyna się różnicowanie. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeżeli mieliście dostęp do prywatnej edukacji. Znowu, niektórzy idą do przodu, niektórzy zostają w miejscu. Przy okazji jest to zdradzenie, że ta prywatna edukacja jest chyba lepsza od tej jakiejś innej, samorządowej czy państwowej. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeżeli korzystaliście z korepetycji, czyli też tu jest jakieś założenie, że te korepetycje są jakimś dobrodziejstwem, jakimś bonusem. Dalej. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeśli nie musieliście się bać o brak środków na koncie w swoim telefonie. Ola Boga! Naprawdę. Rzeczywiście Żyć ze świadomością, że może skończyć się limit na karcie, jest rzeczywiście czymś naprawdę przerażającym. No ale według tego jest to straszne, jest to przerażające i bardzo różnicujące możliwości młodzieży na starcie. Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeżeli nie musieliście pomagać rodzicom w płaceniu rachunków. No rzeczywiście, to jest piękne życie, kiedy człowiek nie musi się martwić. A może odwrotnie należałoby na to spojrzeć. Może to jest bonus, jeżeli ktoś musiał martwić się o to, jak przeżyć. Musiał się martwić o to, skąd zdobyć środki na to, żeby było płacone czynsz za mieszkanie, żeby było za co kupić jedzenie. Może to jest wartością dodaną, że widział związek między pracą rodziców, między zdobywaniem pieniędzy, trudem zdobywania pieniędzy, a życiem, po prostu życiem tej rodziny. Dalej, co tu mamy? Pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeżeli, o ile nie jest to związane ze stypendium sportowym, rzecz się dzieje w Ameryce, nie musicie płacić za studia. Dalej, pójdźcie o dwa kroki do przodu, jeżeli nigdy nie musieliście się zastanawiać, kiedy zjecie następny posiłek. Czyli bezmyślność, niemyślenie o swojej przyszłości, o tym, skąd się bierze to, co jem, to ma być według tego filmiku, przesłania tego filmiku, wielki bonus. I proszę osoby z przodu o spojrzenie do tyłu. Każde ze zdań, które wypowiedziałem, miał się nijak do tego, czego dokonaliście. Tak, to prawda. To, że rodzimy się w takich, a nie innych rodzinach, to, że spadają na nas takie, a nie inne sytuacje, od nas kompletnie nie zależą. Nie zależą od naszych decyzji. Wiemy, że osoby z przodu miały większą szansę wygrać $100. I tak, i nie. Okłamywalibyśmy siebie, mówiąc, że nie dostaliśmy lepszych szans. I tak, i nie. Zależy, o jaki dystans tego wyścigu chodzi. Teraz nie ma wymówki, wszyscy przystępują do wyścigu, ale ktokolwiek go nie wygra, uważam, że będzie bardzo nierozsądne, jeżeli nic nie wyciągniecie z tego doświadczenia i nie będziecie chcieli lepiej poznać historii innych osób. Bo w rzeczywistości, gdyby ten wyścig był fair, to zapewniam was, że ktoś z tyłu wyprzedziłby was wszystkich. Szczerze mówiąc, nie bardzo rozumiem, co on uważa za fair. Czy to, że wszyscy startują równo, czy rzeczywiście komuś należą się pewne fory, czyli może stanąć z przodu. Powiem szczerze, ja naprawdę tego nie rozumiem.
I tylko dlatego, że mieliście lepszy start, możecie wygrać ten wyścig zwany życiem. Tak wygląda życie, panie i panowie. Żadne z waszych dokonań nie wpłynęło na to, że jesteście z przodu. Przygotujcie się na miejsca, przygotujcie się i do biegu. Jeżeli niczego was to nie nauczyło, jesteście głupcami. I kończy się ten cały, znaczy może inaczej. Widzimy ten bieg, do niego za chwilę jeszcze dojdę. I ten bieg z tego różnego startu po prostu się rozpoczyna. I filmik kończy się taką planszą i takim napisem. Uważasz, że powinniśmy wyrównywać szanse? Jest to takie pytanie trochę retoryczne, bo przesłanie tego filmu jest jednoznaczne. Tak, powinniśmy wyrównywać szanse. Ręce mi opadają na przesłanie takiego filmu, bo niby zgoda. Naprawdę mamy różne punkty startu i naprawdę ludzie nie są równi. Jedni są bogatsi, drudzy są biedniejsi. Jedni mają pełną rodzinę, drudzy nie mają tej rodziny. W jednej rodzinie jest ojciec, w drugiej nie ma ojca. Jedni klepią biedę, inni są bogaci. Jedni są bardziej bystrzy, inni mniej bystrzy. Jedni mają nadwagę, drudzy tej nadwagi nie mają. Ludzie naprawdę nie są równi i nigdy nie będą równi. I powiem więcej, nigdy nie powinni być równi, bo jedyna maszyna do wyrównywania ludzkich szans to jest walec. A chyba nie chcemy tego walca stosować, bo niby w jaki sposób mamy wyrównać szanse? Komuś zabrakło ojca w rodzinie, to jak wyrównać szanse? No chyba zastrzelić tego ojca, który jednak jest w jakiejś rodzinie. Wtedy w obu rodzinach nie będzie ojca i będą równe szanse. Kiedy jakaś rodzina jest pełna, a jakaś jest niepełna, to pewnie należy rozbić rodzinę. Jeżeli kogoś stać na edukację, a kogoś nie stać, powiedzmy, na prywatną edukację, to należy pewnie temu, kogo stać, zabrać pieniądze i dać temu, kogo nie stać na edukację. Oczywiście kto to zrobi? Zrobi to państwo, zrobi to urzędnik. W jaki sposób? Po uważaniu. On będzie, że tak powiem, arbitralnie i po swojemu uznawał, co jest dobre i co jest wyrównaniem szans. Kto może postąpić dwa kroki do przodu, a kto może powinien się cofnąć dwa kroki, żeby szanse były równe.
Wyścig, który można było obejrzeć, kilka sekund tego wyścigu pokazał, że mimo że ta młodzież startowała z różnych punktów, to w ciągu kilku sekund, w ciągu dosłownie kilku sekund widać było, jak zmieniają się miejsca w tym biegu, jak osoby z tyłu wyprzedzają tych, którzy są z przodu. Kilka sekund. A jeżeli to życie trwa dłużej, a poza tym, kto powiedział, że trzeba się ścigać? Może ktoś się w ogóle nie chce ścigać, może kogoś nie obchodzi te $100. Życie jest zupełnie inne niż przedstawione w tym filmiku. Poza tym naprawdę bogactwo, zamożność, ten niby dobry start wcale nie jest przesłanką do zdobycia rzeczywistej przewagi i do osiągnięcia sukcesu w swoim życiu. Chciałbym się podzielić dwoma wersjami tego samego przysłowia. Pierwsza wersja tego przysłowia brzmi tak. Pierwsze pokolenie pracuje, drugie pokolenie baluje, trzecie pokolenie bieduje. Pierwsze pokolenie dochodzi do czegoś swoją pracą, drugie korzysta z tego, a trzecie już zatraca. Czyli największym nieszczęściem byłby bogaty dziadek. Bo dzięki temu bogatemu dziadkowi ojciec może jeszcze nie zaznał tego, bo dziadek się dorabiał, jego ojciec się dorabiał, ale już wnuczek, żyjąc w luksusie, się zwyczajnie zepsuł. Czyli można powiedzieć, że powinien pozwać swojego dziadka za to, że dał mu fory na starcie. A inna wersja tego przysłowia: pierwsze pokolenie buduje, drugie pokolenie rozbija, a trzecie pokolenie przepija. Jest to jeden z bardziej socjalistycznych i mącących w głowie filmików, jakie obejrzałem w ostatnim czasie. Nie oglądajcie go, nie udostępniajcie innym. Jeżeli komentujecie, to komentujcie przytomnie. Strzeżcie się socjalizmu. Jest to coś najgorszego, co się może społeczeństwu i światu wydarzyć. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.